Dobra, dziewczyny, wyszliśmy już z tego domu. No, wyszłyśmy. Dobra, no to co, możemy się bawić? No. No dobra, no to idziemy na co? Na trawę. Jaką trawę? Oszalałaś? Oszalałam, wiesz? No i co? Jezu, Kornelia, ty nic w ogóle nie wiesz. I co, że nie wiem? Ale jesteś dobra, idziemy. Ale ładne widoki. Jestem Aurora, siema. Siema. Jestem Kornelia, jak coś. Jestem Patty. Ja Agata. Jak coś, jestem Agata, jak już. Ja Laura jestem. A ja Antonina. Ale ładnie dzisiaj, nie? No, ale chłodno w sumie. Jakie chłodno? Co ty gadasz? No. No wiesz co? Taka właśnie z tą robota. Aha. Dobra, dziewczyny, nie przestańcie już. No dobra, już przestaniemy. No. Ej, ale wiesz, że nie wolno ci wychodzić z domu, bo mama mi tak mówiła. Co było? Nie wiem. A co? Czemu się pytasz? Tylko tak się pytam, co to było? A pewnie jakiś a to pewnie chyba był przeciąg. Chyba ci się wydawało. No na pewno. Na pewno mi się wydawało jak coś. Dobra. Że ta kamera. Dobra. Dobra, może idziemy na trawę. Co ty gadasz, no? Już na trawę w ogóle nie idziemy. Dobra. Dobra, dziewczyny, to co? Może ten... Pójdziemy tutaj jeszcze jutro albo w weekend, jak... Albo nie, w wakacje będą. No, to będzie wtedy zajebiście. Co ty gadasz, Antonina? Przecież zajebiście to chyba ten... Za mocne słowo. A wiem. Raczej ten. Słuchaj. Jezu. Ktoś tam gada w ogóle, nie wiem kto. To pewnie jakiś sąsiad. Sąsiad. Ty jesteś sąsiad. I co, że jestem sąsiad? No to, że po prostu jesteś sąsiad. Bo jesteś moją przyjaciółką. Chyba by fy. No, racja. No. Co to znowu było? Nie wiem. Nie wnikam tego. Słyszycie co? Co mamy niby słyszeć? Jakieś wrzaski. No śmiesznie się wydawało. A to pewnie przyszła ta. No. Mama. Co ty gadasz, Laura? No. To chyba był jak przeciąg.
Agata, nie przesadzaj. No nie przesadzam, tylko ci mówię, wiesz, na serio. Dobra. Już całą rozmowę przegadaliśmy. Nie, Kornelia? No racja, Aurora. Jezu. Nie musicie mi się tłumaczyć. I co z tego? No to Patrycja, że przegadaliśmy. Co to było? Rozmowy. A, no. Nie wiedziałam. Bo ktoś tutaj gada na tym dworze, nie? No. Rozmawia, nie gada. A gada też może być, nie? No. Dobra, to co? Idziemy. Gdzie idziemy znowu? Na trawę, a gdzie? Kobito. Dobra, możemy iść, chodźcie. To chodź, idziemy. Nie ma co czekać, no. Może. Dobra, no to ja wskakuję. Jezu. A te kostki są takie cieplutkie. Dobra, to idę na górę, co tam. I co, jakie są kostki? Ciepłe, a co? Żebyś widziała, co to było? A to pewnie wrona. Ta, wrona na pewno. Chyba ci się wydawało. No chyba żartujesz. Naprawdę, no. Nie kłam, przecież wiem. O, samochód jedzie. Pa. Pa, pojechał. No i co, że pojechał? No pojechał, no. Na ten, chyba gdzieś. Nie wiem, chyba, no nie wiem. A, no wiecie co? Co znowu? Będziesz mi gadała 100 razy. Jak to 100 razy? Co ty pleciesz? No naprawdę, no. A co? Żebyś widziała, dobra, chodźcie na dół. O ty wstrętny babska. Ja zaraz im dam. A gdzie jest Aurora? Jaka Aurora? Ty przecież jesteś już, nie? No. Dobra, chodźcie już. Jezu, ale owady latają. A gdzie Antonina? Wiem. O, mój kot, patrzcie. Dobra. Co my teraz zrobimy? Skąd ja mam wiedzieć? Siema. To był mój kot, jak coś. To ten, no. Przedstawię go. Miki. Siema. No, to jest mój kot Miki, więc nie musicie pisać w komentarzach, kto to jest. To wiadomo, że to jest mój kot. Mój kot Miki. Tak go nazwałam, bo... No, bo co? Ale chłodno, nie? No. Dobra, przedstawcie się widzom, bo chyba nie wiedzą, jak mamy na imię. O, mrówka idzie. I tu. Dobra, przedstawiam się. Antonina, Patrycja, Agata, Aurora, Kornelia. Aurora, czemu się przywaliłaś?
Nie wiem. I Laura. Dobra, chyba widzowie na pewno wiedzą, któż to, czyli my, jako cała paczka. No. Antonina, nie widać przecież na kamerze. Przecież widać mnie, co ty pleciesz. Dobra. Dobra, idziemy na trawę. Ale jak tu ładnie. No w sumie chyba cię pogięło. <laughs> No. Ale ładna trawka. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale no. Dobra, Antonina gdzieś poszła, nie wiem gdzie, ale chyba w lesie, nie wiem, moi drodzy, ale chyba się zaraz przekonamy. No. Idzie. A, chyba mam te brudne łapy. Trzeba je wytrzeć. Wykąpać je trzeba. No wiesz co? <coughs> Wiesz co trzeba było zrobić? Co? Zapauzować. Jak to zapauzować? Co ty gadasz? No. No tak właśnie jest. Ale co tak właśnie jest? O Jezu, Antonina, ty nic w ogóle nie rozumiesz. Widzowie nas oglądają. No wiem, że oglądają. No właśnie. To ktoś ci w ogóle pytał zdanie? No nie, no właśnie. No to co się gapisz, no. Dobra, samochód już idzie. Musimy się ukryć. A przecież samochodu jeszcze nie widać. Zapomniałaś? A żebyś wiedziała, Kornelia, żebyś wiedziała. No. No. Dobra. No nie wiem o co temu kotu chodzi, ale no. Dobra, może tam gdzieś tutaj do zagrody się przeniesiemy. Laura, no nie przesadzę, nie wymyślaj jakichś bzdur. Przecież wiemy, że ten, no. Ten, no. Coś tam, nie wiem. Ej, a w ogóle wiecie, że fajnie było na tym basenie? Bo ten. Bo ja już chyba byłam z 100 razy. No ja też chyba. Aha. Ty chyba też byłaś 100 razy. Nie no, ja żartuję tylko, ja byłam chyba ten, z 2 razy. A ja byłam chyba z 3. No to co mówisz, że... No to co mówisz, że ze 100 razy jak ten? Ze 3 albo tam 4? Nie wiem. Skąd ja mam wiedzieć do jasnej anielki Kornelia, no? Już nie muszę ci tłumaczyć, tłumaczyć i tłumaczyć. Aha. No aha, wiesz? Wiem, no właśnie. Dobra.
Dobra, nie ma się co macać w tym dworze. Dobra, przynieście jakieś pisaki, kredki, co tamkolwiek. No to ten mój kot ziewał. Ziewanie jest ten zaraźliwe, bo wiecie, o, krowa muczała. Bo wiecie, czemu jest zaraźliwe? No zgadnijcie. Ziewanie jest wtedy, gdy się jest śpiącym. A bo jutro jest szkoła, bo trzeba iść do szkoły, lekcje zrobić, no i no. No, trzeba iść do szkoły, bo wiesz, bo pani nauczycielka ten stawiała nam wszystkim pały, albo szóstki, nie wiem, czy wiesz. Bo ja chodziłam do szkoły średniej i pani od matmy stawiła mi tyle jedynek, że ci ludzie wyrzucili mnie ze szkoły. Aha. Taką miałaś sytuację? No a żebyś wiedziała, Aurora, wiesz? Wiem. No. To się działo tak, kiedyś też byłam w szkoły średniej, jak ten, cię wywalili, nie? Wypieprzyli się z tej szkoły. Cicho bądź, krowo, bo ja nagrywam, dobra. Ten. Na YouTube'a. Wrzucam filmiki na YouTube. Dobra, no to ten. Dobra. Dobra. Dobra, chyba lepsza kamera jest teraz. Ile mam procent? 54. To jeszcze tam sporo, co się tam macać niż ten. Ten, no. Jezu Chryste, co to za owad leci? Ale że się przestraszyła w ogóle. No i co z tego? Może mógł mnie urządlić. No i co z tego, że mógł cię urządlić? Dobra, nieważne, ja ten, no. <coughs> Ej, Patrycja, a wiesz, że ten było bez sensu na tym basenie? Jak bez sensu? Co ty gadasz? No naprawdę tak było. Nie, ja na tym basenie było super. I co, że super, to super to chyba za mało powiedziane. No to może zajebiście było. Co, zajebiście. Nie jeszcze, wiesz, ale no, tak sobie było na basenie, ja? No. <sighs> Dobra. Chyba już tego, ja już chyba tego nie wytrzymam po prostu. Bo ten, no. A ty co? <sighs> Dobra, gówno mnie to obchodzi, ale nie wiem czy, kurde, nie wiem czy wiecie, ale moi drodzy dziewczyny, no, jeszcze Laura, to ten, musimy iść sobie pogadać gdzieś, bo tutaj chyba jest bez sensu. No, bez sensu to chyba za mało powiedziane. No. No dobra, no to możemy iść w końcu, no. Chodźcie, idziemy do tego koteła. Dobra, no to chodźcie.
Dobra, no to ja idę zbierać kasztany, no i zaraz wam przyniosę. A ty? A ty już kasztany nam przyniosła? Przecież nie ma, przecież jeszcze nawet nie ma jesieni. Dobra, no to... Aurora, chodź! Już idę. Dobra, nie ma kasztanów, trudno. Będziemy chodzić do lasu. Będziemy chodzić do lasu, jak przyjdzie jesień. Albo i wcale. No dobra. Ej, ale się już zimno robi, nie? No. Ale wy co? Będziecie się w rządku stawiać czy co? No właśnie. <coughs> Dobra. Przepraszam, ale miałam kaszel niestety, bo co? Bo zapomniałam zrobić pauzy. <sighs> Dobra, no to ten. A ty, Miki, co? Położyłeś się, czy co? Dobra. No dobra, no to co? Możemy iść na drogę. Na jaką znowu drogę? Chcesz, żeby samochód cię potrącił? No nie. No właśnie, no to po co chcesz iść na drogę, jak ten? Samochody jeżdżą po tej alejce jadą oczywiście. Bo gdzie my mieszkamy? Zgadnij. W Węgorzewie. No właśnie. Węgorzewie 39A. Taka jest miejscowość. Miejscowość. Wiocha taka mała. I taka była tabliczka. No bo jest ta tabliczka, durniu, nie rozumiesz? Rozumiem, a co, żebyś wiedział, to się boję tej. Boję się tej tabliczki, bo ja się boję, że mnie zeżre. Mhm, na pewno. Dobra, idziemy tam. Do tego. Tej miejscówki. Dobra. To ja mogę prowadzić. No to Patrycja prowadzi nas trochę. Samochody jeżdżą. No bo jeżdżą i co cię to obchodzi? Na to mnie właśnie obchodzi, że wiesz co. Jeszcze Antonina na końcu jak zawsze musi być. Czemu ja zawsze na końcu muszę być? A skąd ja mam Skąd ja mam Antonina wiedzieć? O, Aurora ci się trochę przewiało. No i co, że mnie przewiało, to mam to w dupie, nie idę nigdzie na dwór, nie idę nigdzie ten, nie idę tam, nie idę na tamto, nie idę na to, nieważne, dobra. Co to było? Nie wnikam tego. Ja też nie. Ja też tego nie wnikam. Jezu, coś nie łazi po tym. A nie, nic nie łaziło, tylko to była po prostu ten, moja skarpeta. Dla waszej wiedzy. Dobra, chyba ten odcinek będzie trwał chyba z 15, z 17 minut. O, tam kot jakiś idzie. Bo chyba ten film będzie trwał Jezus Maria, bo ten filmik będzie trwał chyba 17 minut, jak dobrze pamiętam. No i w poprzednim odcinku było tak, że wylecieliśmy samolotem na wycieczkę. O, gdzie ty idziesz? O, się rozciąga, widzicie? Że idziemy lecimy samolotem, że leciałyśmy samolotem na wycieczkę do Francji, do Tygrysi, mojej dawnej przyjaciółki. Jakaś mówka łazi. To była moja dawna przyjaciółka ze szkoły średniej, jak dobrze pamiętam. No, albo ze szkoły, nie wiem jakiej tam. No, średniej było, chyba. Nie wiem. O, kotek jakiś idzie. Siema, Nikola. No, dobra. To ten. Dobra, chyba już 16 minut ten filmik trwa. Nie wiem, czy wiecie. Ale mam brudne łapska od kurzu, bo nie sprzątałam w ogóle w moim domu. Bo w ogóle wiecie, co zrobiłam w tej chałupie? Co? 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 Krowa muczała. Zgadnijcie, bo moja mama mi namówiła, że mam posprzątać swój pokój, łazienkę, kuchnię, sypialnię, salon, jadalnię, no, takie tam rzeczy. I takie tam rzeczy mi kazała sprzątać, więc ja jej powiedziałam, że nie mamy salonu, nie mamy ani jadalni, ani sypialni, tylko mamy po prostu pokój, kuchnię i łazienkę, no, tylko trzy rzeczy mamy, no. Co mam ci więcej powiedzieć? No nic, oczywiście, no nic. Dobra, wiecie co, bo chyba, nie wiem, ale zmieniłam zdanie, bo filmik by nie trwał 18-30 minut. 18-30, no. Tak jakoś mniej więcej, bo ten film trwa już chyba 17 minut, jak ta. Tak, 17 minut, dobra. Ale się coraz zimniej robi, nie? No bardzo. O, wiesz, jak bardzo jest zimno? To w chuj zimno. Aha. No wiesz co, Antonina, że nie można przeklinać na dworze, bo ktoś ci jeszcze przyłapie cię jeszcze. No i co z tego, że mnie ktoś przyłapie? No, że to ktoś cię przyłapie, to wiesz, co się stanie. Nie będzie nagrywania. A, no tak. Dobra, słuchajcie, bo ten... Do domu idziemy. No dobra, 18 minut teraz trwa ten film. Dobra. Jeszcze możemy zostać przy tym dworze i sobie pogadać trochę coś. No okej, ale żebyś wiedziała, Patrycja, to ten... No.
Kornelia, uważaj, bo cię ten przewieje. Jezu Chryste. Koty! Uciekać mi stąd. No. Ja właśnie przygoniłam koty. Dobra. Ile trwa ten? 18:32 minuty. Dobra, no to ten. No co? Kończymy już. Albo nie, jeszcze sobie gadamy o takich różnych rzeczach. Bo wiesz, bo byłam w Ciuciulandzie, w Pobiedziskach i ten, no. Jakiś, o. A ty co? Wąchaj zabawki, ile chcesz. Dobra, ten. Bo ktoś wąchał Patrycję. Patrycję wąchał jakiś czarny kot. Nie wiem, jak się on nazywał. Ale w sumie ten, no. Ale według mojego zdania to jest tak, że... Według mojego zdania jest tak, że ten, no. Że po prostu się tutaj nie da nagrywać na tym dworze. Po prostu, bo ktoś będzie mi niuchał jakieś zabawki, no. No, takie tam rzeczy. Dobra, bo ten muszę kończyć, bo... Jezu, zaraz 20 minut będzie. Dobra, wiecie co, bo muszę 20 minut nagrać, albo tam ileś, nieważne, bo mój telefon ma mało procent, bo ma 34 tylko. I no, muszę go podładować, bo on muli, muli, muli. Jeszcze ten znowu, bo ten zapomniałam już. I takie tam rzeczy. No dobra, no to co? Zimno się robi, nie? No, no bardzo, wiesz, wiem. No i co z tego, że robi się zimno? To jeszcze bardziej się ochładzamy się. Ej, a wiecie, że ten... Są nowe lody ekipy? Jakie? No właśnie, jakie? Chmurka i burza, wiecie? Bo ja już chyba zjadłam je chyba z 10 razy. Chmurkę jadłam z 10 razy. I chyba burzę też chyba z 10 razy. Aha. Jakiś samochód przyjeżdżał, to był chyba Suzuki. Jakiś tam, nie wiem. To chyba był Suzuki, jak dobrze pamiętam. No, takie logo było po prostu. Dobra, to co? Musimy kończyć, bo ten... Bo 20 minut ten trwa ten filmik. Bo jak wiecie, bo ten filmik jakby... To jest chyba jest 68 odcinek, jak dobrze pamiętam. No, 68. Tak jak w poprzednim odcinku wam gadałam, że ten... No. To ten, no. Że ten odcinek będzie zabawa na dworze. Albo nie, LPS na dworze. O, tak zrobiłem, dobra. Albo nie, może tak inaczej, dobra. No, po prostu udawamy, że coś się bawimy, dobra. Musimy kończyć, nara.